Siemaneczko z tej strony, siemaneczko z tej strony Marcel. Dziś wam pokażę, ojej, zapisałem, zrobiłem screena. To konto, które będzie do wygrania, to jest mój stary mail, którego już nie używam. Możecie sobie w niego wchodzić. Mamy tu jedenaście postaci, ja je będę maksował. I ro robimy próg.
Strzelają!
pięćdziesiąt łapek, pokazuję twarz. Y tu jest trzydziesty drugi poziom prawie.
Opisał.
Jest dzisiaj ze mną.
Kasjan.
Widzimy się po krótkim cięciu na moim koncie.
Mar- Okej.
Widzi, jestem już, krótkie cięcie się skończyło. Jesteśmy na moim koncie. O, inbox.
Okay. O nie, odrzucił. Nie, pod, nie poddam się bez walki z zaproszeniami. O Boże, śpiewasz do jakiegoś węża.
Dobra, lecimy.
A patrz na, na której mocy mam tą postać. Ulepszyłem do maksa.
Odpiszę tylko.
Marcel, wyłącz nagrywanie.
No co?
Ten, weź zrób cięcie. Bo mój kolega na, jak zwykle nam czy... Mój kuzyn. kuzyn.
Dobra, niech przeszkadza. Mi to nie przeszkadza. Robimy gameplaya mecha krukiem.
Okej, ale... Ale jak będzie nam przeszkadzał, to powiedz widzom, że po prostu... Że po prostu jak nie mają co chcieli oglądać, to niech po prostu dadzą łapkę w górę i widzą, co nie?
Albo nie, poczekaj, Kasjan, ja pójdę gdzie indziej, bo ja jestem na dworze. Bo teraz mój brat śpi i nie mogę być w domu. Ja pójdę tam na huśtawki, bo tam dzieci płaczą, wszystko, kurde, głośno, jak nie wiem.
Ej, Marcel, a jak był wkurzony, jakbyś już prawie nabijał mecha kruka na dwudziestą, trzydziestą rangę? Nie, trzydziestą piątą, a ja bym przyciągnął Shelly z ultem i spadł sześćset parków.
On się tak wkurzył, żebym usunął Brawla i nigdy nie zainstalował.
Ej, wiesz co on powiedział? Ja. Bo ja się zapytałem, wiesz tego? Tak? Że patrz, jak przyciągnął Shelly będzie nabił trzydziestą piątą rangę na kruku, to by normalnie odinstalował.
No dobra, dawaj, Kasjan. O, i ogólnie dropnąłem ostatniego zadymiarza pana P. Moja reakcja była taka: co? Co? Co, pan P? Taka, nie?
No dobra, poczekaj, muszę muszę wziąć tak? Bo, dobra, może na ani wezmę. Bo ją ulepszyłem na pogromców.
Drugie miejsce zrobimy, no i na, będę nagrywał kolejne odcinki na zapas.
Mam? Ej, Tak? Co? Dobrze. To nikomu nie przeszkadza. Mi. Dobra, więc... Więc co, widzowie już widzą nas?
No, tak, jesteśmy już w gierce.
Co mama?
Ogólnie pozdrawiam y, Kubę z... Y, Tam nie powiem jakiego miasta, ale on lubi bardzo te filmy, bo dzisiaj z nim gadałem przez telefon. No i mu, pytał się, czy mogę go pozdrowić, więc pozdrawiam serdecznie.
Ale, ale, ale...
On subskrybuje filmy, prawie wszystkie y, odcinki ogląda, da, y, ten, y, łapkuje filmy w górę.
Przeszkadzasz. Nagrywamy. Dawaj. Niech oni się nie przejmują tym, bo to po prostu wkurza, okej?
No.
Jak coś, to niech sobie wyciszą Alana i tyle, bo, bo, bo da się chyba wyciszyć tam kogoś. No i super, no jak on mnie zabił, przecież Nani tyle bije na blisko.
Nie da.
Nie no w ogóle jak trafiamy, wiesz ile tam Nani, w ogóle wiesz ile Nani bije jak trafi na blisko?
Kurde. Ale dobra, trzecie miejsce. Widzimy się po cięciu, jak wystartuje kolejna gierka.
O, serce. Okej. Cięcie włączyłeś?
No. Dobra, dawaj.
Co wziąć?
No dawaj, ready.
A dzisiaj nie miałeś wziąć, e, a bo dzisiaj jest gameplay, gameplay krukiem, tak?
No, dobra, dawaj.
A, a kiedy będzie gameplay Mecha Sergio i to taki trochę długi.
Dobra, weź Kasjan, już rozpocząłem nagrywanie. Ten filmik będzie dosyć krótki, bo y, ja nie mam jak, bo w telefonie mam taką aplikację blokowanie telefonu.
Okej.
Ja umiem to hakować, ale oczywiście moja mama wtedy widzi i mi daje karę i zabiera telefon, więc wolę tego nie robić i ten, i...
Chodź, bierzemy bota.
No jakby przez telefon nie mogę wrzucać, więc wrzucam przez telefon mojej mamy. Ogólnie to jak ma, chcecie kupić telefon i y, macie duży budżet, to polecam wam kupić już S dziewięć, a nie S dziewięć plus, bo moja mama kupiła S dziewięć plus i jest taki duży, że jej tak często się wyślizguje z ręki. Czy jak to się mówi, że mówiła, że potuka lekko i to widać.
O Boże. To ja sobie papa. To ja sobie papa.
Więc nie kupujcie dużych telefonów. Wiem, że to taka frajda, że macie ogromny telefon i wszystko. Ale łatwiej go rozwalić. Wiecie, o co chodzi.
Bum, bum.
Ogólnie fakty o youtuberach. YouTuber nie ma trudnej pracy, on wstawia filmiki pięć do dziesięciu minut, yy, nagrywa je piętnaście minut i ma wolny dzień. A jakby na przykład i zarabia dwadzieścia tysięcy miesięcznie. Więc pomyślcie czasami, co inni youtuberzy was okłamują.
<laughs> Ej, w ogóle już mamy tyle cubów, bo ja rzucam shurikenami we wszystkich. I oni chyba, oni chyba są wkurzeni. Co?
Na razie nigdzie nie idę.
Dobra, mamy siedemnaście power cube'ów, ja kurde full skupienie.
O, wepchał mnie, cześć. Do domu? Na razie nie.
Ja idę do domu. Ale tam do czerwonego.
Ja sobie znikłem, żeby nie wiedzieli, że jestem. Okej.
Ja, ja już tu nie przyjdę do ciebie.
Dobra, musimy to wygrać. To normalnie jest gameplay. Uju, uju, uju.
Patrzeć.
Jezu, jak się, jak się spierdzieliłeś we wszystkim. Ej, a mam takie pytanie.
I dwa żadnego gadżetu nie użyłem. Mamy sześćset pięćdziesiąt pięć pucharów, zostawiamy go tak. Zobaczymy, czy jesteśmy w topce, no i kończymy ten odcinek.
Ej, a mam takie pytanie, a kiedy ze mną nagrasz tak, taki live pół, półgodzinny z Brawla?
Nie będzie takich już live'ów. dwudziesty drugi w Monako jesteśmy krukiem. Polecam klub Tryhard ten.
No weź, zrobisz jeszcze takie live'y?
Nie, nie nagrywam już takich live'ów. Te filmy zajmują bardzo dużo pamięci. No i tak. No dobra, trzymajcie się, cześć, pozdro!